Zawsze chciałam pomagać ludziom. Znalazłam ten cel w zawodzie, który wykonuję, w zawodzie dyrygenta. Kontakt z muzyką mam od siódmego roku życia, kiedy zaczęłam grać na skrzypcach. Swoją edukację muzyczną rozpoczęłam w poznańskich szkołach muzycznych i pierwszego, i drugiego stopnia. Moje piętnaście minut przed występem, przed wejściem na scenę zawsze spędzam w ciszy. Staram się wyobrazić sobie dźwięk tego, co za chwilę usłyszę. Muszę przyznać, że jak pierwszy raz przyjechałam tutaj do Torunia, to nie wiedziałam, czego się spodziewać. Nigdy wcześniej nie słyszałam Toruńskiej Orkiestry Symfonicznej, nigdy wcześniej tutaj nie byłam. Spotkało mnie ogromne zaskoczenie. Wszyscy przyjęli mnie bardzo ciepło, zarówno i pan dyrektor, i administracja, a przede wszystkim członkowie orkiestry, którzy zawsze służą radą, pomocą, są uśmiechnięci, zaangażowani, chętni do współpracy, chętni do gry, mają wspaniałe pomysły i przede wszystkim też mają wspaniałe poczucie humoru, które ubarwia nam każdą próbę. W pracy dyrygenta najbardziej sobie cenię kontakt z ludźmi, kontakt z muzykami, energię, która płynie między mną a członkami orkiestry. Cenię sobie kreatywność, to, że za każdym razem wykonanie tego samego utworu może być zupełnie inne, ale też cenię sobie współpracę z muzykami, to jak energia płynie między dyrygentem a orkiestrą, to jak nawzajem wpływamy na swoje własne pomysły i interpretacje. W trakcie koncertu przez moje serce przepływa mnóstwo emocji. Przede wszystkim jest to ogromne szczęście i ogromna wdzięczność za to, co robię, za to, gdzie jestem i to, że w tej chwili mogę tworzyć piękną muzykę i dzielić się nią z innymi ludźmi. Właśnie w ten sposób wykonuję swój zawód, myśląc o tym, żeby pomóc ludziom, żeby wzbudzać w nich emocje i być może coś przekazać swoją muzyką.